Pory roku przychodzą i odchodzą, ale dla wierzącego pory roku to nie tylko wiosna, lato, jesień i zima. To czasy duchowych doświadczeń. Pory roku to okresy przeznaczone na pewne duchowe kursy. Jednym z tych okresów w życiu wierzącego jest czas separacji lub konsekracji. Teraz ktoś może zapytać, dlaczego Bóg miałby mnie izolować? Dlaczego moja separacja jest ważna? Ten film poruszy takie pytania i ukaże piękno bycia oddzielonym, więc proszę oglądaj do końca. Zanim jednak przejdziemy dalej, proszę zasubskrybuj ten kanał, aby otrzymywać więcej budujących treści. To cudowna rzecz mieć ludzi wokół nas, z którymi możemy spędzać czas, ale czasami Bóg to zawiesza, aby działać w naszym życiu. Możemy nie zdawać sobie z tego sprawy, ale czasami jesteśmy tak zajęci, że nie odpowiadamy na Boże wezwanie. Jesteśmy tak pochłonięci całą bieganiną w naszym życiu, że staje się trudno usłyszeć Boga w ważnych kwestiach. To wtedy Bóg decyduje się nas izolować w taki czy inny sposób, aby mieć z nami czas Ojca i Syna. Możesz być w jednej z tych pór roku i myśleć, że wszystko się rozpada. Możesz nawet wierzyć, że Bóg oddalił się od ciebie, ale to nieprawda. Kiedy Bóg nas oddziela, robi to, abyśmy mogli się do Niego zbliżyć. Nigdy nie oddzieli cię do miejsca porzucenia. Pierwszą rzeczą, którą chcę, abyś wiedział, jest to, że izolacja jest biblijna. Drugi Koryntian sześć siedemnaście mówi: Dlatego wyjdźcie spośród nich i oddzielcie się, mówi Pan. Nie dotykajcie rzeczy nieczystej, a ja was przyjmę. Będę waszym ojcem, a wy będziecie moimi synami i córkami, mówi Pan Wszechmogący. Za każdym razem, gdy Bóg decyduje się nas oddzielić od rzeczy i ludzi, nie powinniśmy szybko myśleć, że działa diabeł. Nie powinniśmy zaczynać odczuwać, że Bóg jest dla nas niesprawiedliwy. Bóg ma powód dla wszystkiego, co robi lub mówi. On jest Bogiem celowości. Nie aranżuje pór roku bez celu. Jeśli jesteś w jednej z tych pór roku i trudno ci się dostosować, nigdy nie zapominaj, że Bóg ma nad wszystkim kontrolę. Pory izolacji powinny być cenione, nie powinny być smutnymi momentami. Jeśli będziesz w stanie dostrzec poza bólem rezygnacji z towarzystwa przyjaciół, zobaczysz piękne powody, dla których wszystko jest dla twojego dobra. Chcę, abyś postrzegał ten czas w swoim życiu jako sposób, w jaki Bóg zwraca twoją uwagę na siebie. Wiesz, są pory w naszym życiu, kiedy szukamy Boga całym sercem, ponieważ potrzebujemy Jego interwencji w czymś ważnym. Potem są inne pory, kiedy Bóg chce do nas mówić, ale jesteśmy zbyt zajęci, aby usiąść u Jego stóp i otrzymać instrukcję na następny etap naszego życia. Ta pora separacji od rzeczy i osób, które kochasz, jest jednym z tych momentów, kiedy Bóg wzywa cię do swoich stóp.
Księga drugiego Koryntian mówi nam, że oddzielenie od rzeczy nieczystych jest warunkiem stania się synami i córkami Boga. Jeśli posłuchasz Bożego nakazu w tej porze, aby wyjść spośród nich i się oddzielić, On będzie dla ciebie Ojcem. Jakże to wielki zaszczyt mieć Boga Wszechmogącego za Ojca. Niestety, gdy to zaczyna się dziać w naszym życiu, mamy tendencję do błędnego interpretowania Bożych intencji wobec nas. Zaczynamy czuć, że nas porzucił lub chce, abyśmy cierpieli na próżno. Kochani, nie powinno tak być. Takie uczucia nie pochodzą od Boga. Szatan nie chce, abyśmy stali się dziećmi Boga i dlatego wtrąca się we wszystko, co może nas nimi uczynić. Niezbędne jest uznanie, że w twoim życiu rozwija się boski cel. Plan Boga jest absolutny i wspaniały, a często okresy samotności są Jego sposobem na prowadzenie nas do samopoznania, rozwoju osobistego i głębszej więzi z Bogiem. Musimy zauważyć, że ten rodzaj izolacji nie jest taki jak światowa. Ludzie w świecie wycofują się do depresji, izolują się od innych i spędzają cały czas na myśleniu i martwieniu się. Te myśli, w niektórych przypadkach, prowadzą do samobójstwa, uzależnień i innych strasznych czynów. Z drugiej strony, kiedy Bóg wzywa cię do izolacji, zamierza zrobić coś wartościowego w twoim życiu. To często czas upiększania, oczyszczania i dostosowywania. Och, jaka to wspaniała pora, kochani. To czas, którego nie powinieneś lekceważyć. Ktoś powiedział, że zbawienie to Bóg wyciągający nas ze świata, podczas gdy konsekracja to Bóg wyciągający świat z nas. Bóg wezwał każdego wierzącego ze świata, ale nie każdy wierzący jest pusty od świata. Są dzisiaj światowi chrześcijanie, ponieważ ignorujemy Boże wezwanie do izolacji. Nie rozumiemy, że separacja to Boża mądrość, aby wyciągnąć świat z nas. Nie powinniśmy łączyć się z niewierzącymi. Co sprawiedliwość ma wspólnego z nieprawością? Albo jaka może być wspólnota między światłem a ciemnością? Kochani, jakie jest porozumienie między świątynią Boga a idolami? To właśnie mówią nam Pisma. Dlatego nie nienawidź, jeśli Bóg oddala cię od niektórych przyjaciół czy towarzystwa. Niektóre osoby mogą nie być złe, ale to nie znaczy, że są dla ciebie dobre. To pierwszy poziom izolacji, którego każdy wierzący powinien doświadczyć, kiedy wchodzi w Chrystusa. Jeśli znajdujesz się w tej sytuacji teraz, musisz się pocieszyć. Bóg oddziela cię, aby przyciągnąć cię do siebie. Oddziela cię, abyś mógł być samotny.
Chce, abyś dostrzegł potrzebę Jego obecności w swoim życiu. Często nie dostrzegamy tej potrzeby, ponieważ staramy się wypełnić nasze serca i umysły naszymi bliskimi. Wezwanie do izolacji na tym etapie jest wezwaniem do uporządkowania naszych priorytetów. To czas, aby nauczyć się stawiać Boga ponad wszystko i wszystkich. Izolację można porównać do czasu gąsienicy w kokonie przed przemianą w motyla. Pozwala na introspekcję, możliwość oceny swoich priorytetów i okazję do wzmocnienia swojej wiary. Bóg może zapewniać ci świętą przestrzeń, z dala od zewnętrznych rozproszeń, abyś mógł usłyszeć Jego szept i zrozumieć drogę, którą dla ciebie wyznaczył. Traktuj izolację jako proces oczyszczania, w którym Bóg kształtuje cię na osobę, którą sobie wyobraża. Izolacja to szkoła dla dzieci Bożych. Podczas tych momentów Bóg zaczyna pracować nad strategicznymi aspektami twojego życia, jeden po drugim. Twój charakter zostanie oczyszczony, zbudujesz odporność, a twój prawdziwy cel zostanie objawiony. Przyjmij ciszę, ukochany, ponieważ w cichych momentach Bóg przekazuje swoje najgłębsze lekcje. Pierwszy Samuel dwadzieścia dwa, jeden, dwa mówi: Dawid uciekł do jaskini Adullam. Kiedy jego bracia i cała rodzina jego ojca dowiedzieli się o tym, poszli do niego. Zgromadzili się wokół niego wszyscy, którzy byli w trudnej sytuacji, zadłużeni lub niezadowoleni. Około czterystu mężczyzn było z nim. To był moment izolacji dla Dawida. Najpierw został oddzielony od domu swego ojca, kiedy zawsze musiał być na polu, opiekując się owcami. W tej jaskini Adulam Dawid stworzył najsilniejszych ludzi swojej armii. Tam został złamany i wzmocniony. To powinno ci przypomnieć, że nawet w swojej izolacji nie jesteś sam. Obecność Boga jest z tobą na każdym kroku. Tak jak był z Dawidem, tak jest z tobą. Wykorzystaj ten czas na pogłębienie swojego związku z Nim poprzez modlitwy i medytację nad Jego Słowem. Jeśli właściwie zainwestowany, siła zdobyta w samotności umożliwi ci stawienie czoła przyszłym wyzwaniom z silną wiarą. Izolacja od Boga jest znakiem, że On cię kocha i nadal się o ciebie troszczy. To znak, że jesteś ważny dla Boga. Szczerze mówiąc, to przywilej. Nie każdy ma taką okazję. To strategiczne wycofanie, nie porzucenie. Podczas gdy nawigujesz przez tę porę roku, bądź pełen nadziei, trzymaj się celu i ufaj, że Bóg wie, co robi. Ponadto izolacja może być czasem przygotowania. Bóg może chronić cię przed wpływami, które mogą przeszkodzić twojemu postępowi lub zbaczać cię z drogi prowadzącej do błędu. Ufaj, że Jego czas jest doskonały i On aranżuje wydarzenia w twoim życiu z jakiegoś powodu. Powodu, który jest zgodny z boskim planem, którego możesz nie rozumieć w pełni. Możesz nie być w stanie w pełni zrozumieć, co Bóg próbuje zrobić w tej porze, ale musisz ufać Mu na tyle, aby trwać przy Nim.
Musisz otworzyć się, aby zobaczyć piękno tej pory roku. Ta pora jest do wykorzystania, nie do znoszenia. Jednak możesz uciec od tej pory, jeśli nie będziesz w stanie zrozumieć bycia oddzielonym. Bóg wezwie cię, ale to od ciebie zależy, czy celowo odsuniesz się od wszystkiego, o co prosi. Musisz być gotów zrezygnować z czegokolwiek. Ten celowy akt odsunięcia się od zgiełku świata nie jest tylko wycofaniem, ale świętą podróżą, która prowadzi do nowego poziomu intymności z Bogiem. To pora, w której spotykamy Boga. Może być samotna, ale to wartościowa przygoda. Ta separacja nie jest oddaleniem od świata, ale oddaleniem od powierzchowności, torując drogę do głębszego związku z Boskim. Wezwanie do oddzielenia przez Boga jest zaproszeniem do odkrycia prawdziwej istoty bycia w ciszy izolacji, z dala od rozproszeń. Spotkasz się twarzą w twarz ze swoim Stwórcą przed tronem łaski. Pierwsza Królewska dziewiętnaście, jedenaście dwanaście mówi: Pan powiedział, wyjdź i stań na górze przed Panem, bo Pan przechodzi. Potem przeszedł potężny i silny wiatr, który rozrywał góry i łamał skały przed Panem, ale Pan nie był w wietrze. Po wietrze przyszedł trzęsienie ziemi, ale Pan nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi przyszedł ogień, ale Pan nie był w ogniu, a po ogniu przyszedł cichy szept. Czasami musimy odejść od hałasu świata, aby usłyszeć Boga. Oddzielenie pomaga nam stanąć przed Bogiem z spokojnym sercem. Może być konieczne zrobienie przerwy w niektórych fizycznych aktywnościach w tym czasie. Ludzie wokół ciebie mogą nie rozumieć, co się dzieje, ale musisz być pewien, że coś pięknego wyniknie z twojej samotności. To nie jest oddzielenie, które osłabia, ale które wzmacnia, ponieważ wierzący staje się naczyniem, przez które manifestuje się Bóg. Drogi, Boże wezwanie jest do kształtowania ludzi. On wzywa cię, abyś otrzymał mądrość, kierunek i piękno zamiast twojego popiołu, odpoczynek dla twojej obciążonej duszy i pokój dla twojego zmartwionego serca. Bóg wzywa cię, aby mógł cię ukształtować. Może się wydawać, że cię łamie, ale zaufaj, że zrobi z twoich złamanych kawałków piękne arcydzieło. Czy odpowiesz na to wezwanie i pozostaniesz z Nim? Czy będziesz miał żal do Boga za przerwanie twojego życia? Cele, do których dążysz z taką determinacją, te, które masz na swojej liście, nie są tak ważne jak czas, który musisz spędzić sam na sam z Bogiem w tym czasie. Zapomnij, jak szybko wszystko się wokół ciebie porusza i skup się na Bogu. Czy nie uważasz, że ten, który ma czasy i sezony w swoich rękach, może dać ci prędkość, aby odzyskać wszystko, co możesz stracić, będąc w izolacji?
On może dać ci prędkość, nawet boską mądrość, abyś zrobił więcej niż kiedykolwiek wcześniej, jeśli będziesz trwać w Jego zrozumieniu. Będąc w oddzieleniu, upewnij się, że zanurzasz się w mądrości Pisma Świętego. Nie zapominaj, że to nie jest ucieczka od świata, ale świadomy krok w stronę boskiego wyrównania. W miarę jak poddajesz się oddzieleniu, Bóg objawi cel, dla którego cię powołał, cel, który rezonuje z boską wolą. Czasami Bóg wzywa nas, abyśmy byli sami z Nim, abyśmy mogli uzdrowić. Wielu z nas jest zmęczonych ciężarami, które sami sobie narzuciliśmy. Bóg chce, abyśmy widzieli naszą najprawdziwszą potrzebę, gdy nas do siebie wzywa i oddziela od wszystkiego innego. On chce dać nam wizję. Chce zająć się naszymi bólami i złamaniami, abyśmy mogli się uzdrowić. Jest tyle Boga, którego nie możemy osiągnąć, jeśli nie odłożymy na bok tego, co powinniśmy. Pamiętaj o Mojżeszu. Był egipskim księciem, ale gdy Bóg chciał uczynić go wybawcą swojego ludu, oddzielił go na około czterdzieści lat, zanim wysłał go z powrotem do Egiptu. Przez cały ten czas Bóg pracował nad Mojżeszem. To jest piękno oddzielenia. Jezus powiedział o swoich uczniach: wezwałem ich, aby byli ze mną, abym mógł ich wysłać. Bóg chce cię użyć, aby błogosławić innych. Chce, abyś był Jego posłańcem dla cierpiących, ale nie może cię wysłać, dopóki nie będziesz oddzielony dla Niego. Podobnie jak Mojżesz i uczniowie Jezusa, możesz musieć zostawić wszystko za sobą, aby podążać za prowadzeniem Boga. Czy Bóg prosi cię, abyś zostawił swoją rodzinę? Czy Bóg kładzie nacisk na związek, który sprawia, że grzeszysz przeciwko Niemu? Czy to praca, którą kochasz i cenisz? Zamiast skupiać się na konsekwencjach porzucenia tych rzeczy, skup się bardziej na tym, co Bóg chce z nimi zrobić. Jeśli poprosisz Boga o objawienie, nie pozostanie milczący. Odpowie. Możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg mnie izoluje? Drogi, to dlatego, że jesteś wyjątkowy. Jesteś powołany do czegoś większego i dlatego wydajesz się dziwny wśród pewnych osób. Bóg umieścił coś wyjątkowego w tobie. Jesteś Jego wybranym naczyniem, więc nie możesz po prostu dopasować się do czegokolwiek i do kogokolwiek wokół ciebie. Drogi, przyjmij życie oddzielone. Nie jesteś jak wszyscy inni. Masz przeznaczenie, powołanie i życie, które jest inne i zaprojektowane dla chwały Bożej. Może nie jest to najwygodniejsze życie, ale jeśli Bóg stoi za nim, będzie najpiękniejsze.
Zaangażuj się i znieś każdy proces, przez który cię prowadzi. Dlaczego? Ponieważ Bóg oddzielił cię, aby oczyścić i upiększyć twoje życie. Teraz pomódlmy się. Ojcze Niebieski, w ciszy naszych serc stajemy przed Tobą, uznając czas samotności, który nam dałeś. Panie, uznajemy, że to oddzielenie nie jest po to, aby nas porzucić, ale jest aktem intencjonalnym, aby nas poprowadzić i skierować na właściwą drogę. Będąc na skraju tego świętego oddzielenia, prosimy, abyś dał nam łaskę dostrzegania piękna bycia sam na sam z Tobą. W ciszy samotności prosimy, abyś otworzył oczy naszych dusz, aby widzieć skomplikowane szczegóły Twojego planu rozwijające się. Pośród ciszy daj nam siłę do poddania się, aby uwolnić nasze lęki i niepokoje w Twoje opiekuńcze ręce. Naucz nas, że nie jesteśmy osłabieni, ale wzmocnieni w tym oddzieleniu, ponieważ Twoja siła doskonali się w naszej słabości. Daj nam wytrwałość, abyśmy trwali w zrozumieniu, że ta izolacja jest polem treningowym do większego zaufania Tobie. W ciszy tych momentów, Panie, niech nasza komunikacja wykracza poza słowa. Niech usłyszymy Twoje szepty pocieszenia i miłości w naszych sercach, ponieważ w pięknie tej separacji szukamy nie tylko mówienia, ale słuchania, dostrajania naszych serc do symfonii Twojej boskiej obecności. Gdy pogłębiamy się w Twoje słowo podczas tej pory oddzielenia, niech Twoje słowo będzie lampą dla naszych stóp, oświetlającą drogę, którą dla nas wyznaczyłeś. Niech Twoje nauki będą wyryte w naszych sercach w imię Jezusa. Pomóż nam, Panie, odkryć cel tego procesu oddzielenia. Pomóż nam utrzymać pozytywne nastawienie, gdy przechodzimy przez tę porę roku. Pomóż nam zobaczyć, że masz dla nas wielkie plany i nigdy nie wątpić w Ciebie. Daj nam mądrość, aby rozpoznać lekcje, które chcesz, abyśmy nauczyli się w tej świętej separacji. Niech wyjdziemy z tej pory oczyszczeni, wytrzymali i gotowi do wypełnienia celu, do którego nas powołałeś. Niech piękno bycia oddzielonym dla Ciebie będzie objawieniem, które przekształci nasze serca i dusze w imię Jezusa. Amen. Jeśli ten film Cię pobłogosławił, proszę skomentuj, opowiadając o swojej porze izolacji. Polub, udostępnij i aktywuj dzwonek powiadomień, ponieważ to nas zachęca do robienia więcej.